Witajcie, kochani. Wojna z sojuszem Four Girls and a Pug. O, ciekawa nazwa. Suomi, czyli Finlandia. Na razie prowadzimy, 6,5 godziny jeszcze zostało. Zobaczmy, kogo tu można przyatakować. Zielone tanki. Strzałki są, także wojna teoretycznie przynajmniej nie będzie zaskakiwać tą szybką maną. Ciekawe, czy zrezygnują w końcu z tej many, ponieważ no, z tej pomocy polowej, widzicie, zrezygnowali. W ogóle tego już nie ma. Dobra, pierwszy przeciwnik, czerwoni, jedziemy. Kochani, jedziemy. Dajmy obronne oddziały. No, Mariana niech ma ten mocno atakujący oddział. I dobra, zobaczmy. Jest na dole złożenie, ale poza tym nie bardzo. Fioletowo-żółto mocno. Czy nie zapowiada się tu ciekawe? Wrzućmy zielone z fioletowymi. Jest, weszło w kombie. Pięknie. Elkanen udało się. Poczekajmy chyba z Grazul, jak ktoś będzie odpalał. Azlar albo Hel. Chociaż mamy pod Hel. Klocki prawdopodobnie odpali. Tak jest, dobra. Grazul nas ochroni. Azlara trzeba, bo jak on odpali, to nas <laughs> zniszczy. Sam niech się pali. Tu zrzucimy środek smok czerwony. Hel, dziękujemy. No i teraz co? Kończymy czy Vivica? Myślę, że kończmy tą prawą stronę. Pozbędziemy się Azlara, dobra. No i teraz już co? Mamy kontratak, więc sprowokujmy Magniego. Miejmy nadzieję, że huknie w kogoś z kontratakiem. Ojej, myślałem, że Vivica go jeszcze uleczy przed. Ale ominął sukubany. Dobra. Zróbmy chaos, rzućmy trochę klocków. Ładnie w Vivikę weszły w kombie. No i myślę, że to wystarczy. Królowa i Mariana wystarczą na Magniego, tak jest. Nie zapowiadało się dobrze, a poszło świetnie. No, powiem szczerze, fajnie poszła ta walka.
Spróbujmy na Telurii, ale z żółtymi z uwagi na koleżankę, którą ma po swojej lewej, a naszej prawej. Leonidas pomału ten kostium mu kończę, ale jeszcze jest daleko, daleko. To idzie bardzo pomału. <laughs> Spokojnie, spokojnie. Wyskoczy w końcu w kostiumie, a potem biorę się za strażnika. No dobra, mamy 4 żółte w Telurię. I tu jakoś, kurczę, podciągnąć ten... Mamy diament po prawej, ale nie róbmy go. O, ładnie w Telurię. Wystarczyło. Mamy smoka w tą fioletową. I jednocześnie June odpalił. Ach, nie załatwił jej. Podciągnijmy żółty klocek. Mamy w pustkę albo we Fridę. Myślę, że w pustkę puścimy. O dobra, tu ładnie się w kombie złożyły. 4 pod Fridą. Uleczmy. I jednocześnie obniżmy atak. Fridzie jeszcze przywalmy, żeby na pewno ją te klocki zniszczyły. Tą Vivikę na razie sobie przytrzymam spokojnie. O, jeszcze w kombie 3 żółte mamy Juna i dwóch Leonidasów. Myślę, że pozdejmujmy manę i na wszelki wypadek odpaliłem tą Vivikę, bo no, prawdopodobnie od Juna dostaniemy klapsa, więc mamy zwiększoną obronę. Dobra, ten motylek padł tutaj. Ta bohaterka padła, mamy jeszcze leczenie. No ale teraz tak naprawdę potrzebne nam klocki. June odpali, mamy podbitą defensywę. Miejmy nadzieję, że to się jeszcze utrzyma, bo to jeszcze tura. Mamy klocki. No nie, nie utrzymało się, trudno. Oho, ale kombo, dobra. Haha, cwaniaczek. Widzicie, tego co atakował. No ale Leonidasi. Ciach, ciach. Juna sobie oszczędzam, bo i tak może nie trafi. Spróbujmy. Vivica zdejmie mu oślepienie i to już koniec. Dobra, drugie zwycięstwo. No fajnie, fajnie poszło. 4300.
Może tego brązkiego. Albo tu mocna drużyna. Fioletowymi może naprzeciwko Posejdonowi. Coś przestałem się teluriami przejmować, widzę. <laughs> Może to jest klucz do zwyciężania. No dobra, zobaczmy. Tu jest Tyr, dwóch ninja, także... No dobra, mamy fioletowe. Złożą nam czerwone, ale spróbuję podciągnąć właśnie, że może coś wejdzie więcej. Ciach w kombie. Drugie złożenie mamy na górze. No na Telurię to ciut za mało było. Dostała chyba tą tarczę Paladyna i dlatego nietrafiony. Przesuńmy ten fioletowy w lewo. Wtedy mamy złożenie na dole. To powinno nam odpalić przynajmniej dwoje albo troje. Dwoje jest. Obakan. No i co? Jak mówiłem, że przeciwko Posejdonowi, to jedziemy przeciwko Posejdonowi. Ale jednak Teluria jest ważniejsza, kochani. Skończmy ją. Chociaż nie wiem, czy mądrzej nie byłoby jednak puknąć Posejdona tą sartaną. Bo właśnie dlatego, że odpalił po chwili. Ale ładnie klocki weszły. Dobra, Tyr odpala. Miejmy nadzieję, że nikogo nie zabije nam. A i wziął się za Aerona. Oho, ho. Ciut, ciut, dobra. Posejdon skończony. Tu wszedł jeszcze. Dobra, minionka zabiło. To w sumie dobrze, bo mógł trafić Aerona i byłoby po wszystkim. Dobra, Tyr jest duchem, więc chwilkę musimy na niego poczekać. Ninja jeden zniszczony. Zniszczmy tego ninja, bo on ma obniżoną obronę. Sartana powinna dać mu radę, tak jest. I Obakan ciach. Bardzo ładnie to poszło. No to bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Teraz weźmy się może za Brązkiego. Huknijmy zielonymi. Pierwszą podstawową naszą drużyną. Zabierzmy tu Melendorowi, a tutaj obronny dla Kamrata. No i dobra.
Dobra, mamy zielone po prawej i fioletowe tutaj właśnie. Złożą nam zielone i... ale żółtych. Dobra, w kombie zielone. Znowu pełno żółtych. Niestety Liana odpala. No, oczywiście najsłabszego wybrała. Na szczęście Melendor. Tylko nie wiem, czekać? Nie, nie czekajmy, bo nam kamrata zabiją. A kamrat jeszcze nie odpalił. Tego dzika zdejmijmy. Jeden leczący mniej. Rzućmy żółte. Jeden fioletowy, zielony w kombie poszedł. Sartanę to sprowokowało do ataku. Może na unik. Kurczę, ale się uwzięli na niego. Mamy sporo zielonych. Ciach, Atena nie wytrzymała. Myślę, skończmy kła. Obniżona obrona. A nie, patrzcie. Uniknął. <laughs> Uniknął tego. Ale mamy Melendor. Kadilen. Mamy pod nim dwa klocki jeszcze. Osłabmy wszystkich, bo mamy klocki pod wszystkimi. Dobra. Kieł nie wytrzymał. No i teraz tak naprawdę potrzebujemy jakiegoś klocka pod Sartaną. Ale jak na złość zielonych w ogóle praktycznie nie ma. Całe trzy już w tej chwili są. O, jest czwarty. W tym czasie Sartana już odpaliła. Podciągnijmy pod nią. Znowu. <laughs> Dobra, po prawej jak podciągniemy, to będzie złożenie. Jest złożenie i to powinno wystarczyć na Sartanę. No, wystarczyłoby, gdyby nie to, że się odrodziła. No dobra, kochani. Poszło. Poszło, poszło, poszło. 4200. W sumie drugą ekipę. Mała przerwa była. <laughs> Dobra, druga ekipa zielona. Może się uda. No kochani, niestety z przykrością was zawiadamiam, że coś tu mi się powyłączało i ostatnich dwóch ataków nie nagrałem. Druga ekipa zielona, możecie tu zobaczyć. Druga ekipa zielona wygrała i niebiescy też wygrali. Także zapraszam was na podsumowanie, kochani.
No kochani, niestety porażka. Porażka i w wojnie, i tradycyjnie ja najlepszy jestem. W przegranych wojnach przoduję. Jeszcze raz Was przepraszam za to nagranie, ale mówię, no, małe, małe tutaj zamieszanie było i niestety nie po prostu zapomniałem. Wydawało mi się, że włączyłem, może tak. Myślałem, że kliknąłem na włączenie wznowienia nagrywania, tymczasem okazało się, że cały czas było na pauzie i tych dwóch ostatnich ataków nie nagrałem. Dobra, my do końca ataki. Przeciwnicy też do końca. Wziąłem potem drugą ekipę zieloną, chyba już Wam wspominałem, a później byli niebiescy w standardowym składzie i niebiescy wygrali ledwo, ledwo, natomiast zieloni dość spokojnie. Możecie zobaczyć sobie te ataki, jak spauzujecie sobie film. No dobra, zobaczmy, jak tu mnie tłukli. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Jest pierwsze, 80 punktów, więc na raz. No, widać, że tu Rex drugi raz mnie trafił na raz. Tutaj jest Bert trzeci raz. Trzeci atak i tu 47 Filbert dokończył. No, trzy razy, kochani, trzy razy mnie pokonali całkowicie, zużywając na mnie 4 ataki. Zobaczcie, jak pozostali punktowali. Tutaj cała masa naszych. Także no trudno, trudno, przegraliśmy. 500 punktów chyba, jeżeli... Ja teraz nie chcę wam... Tak, 500, około 500 punktów. Także no trudno, trudno. Tradycji stało się zadość. Dzięki za obejrzenie, subskrybujcie, komentujcie i oglądajcie, bądźcie ze mną. Dzięki, trzymajcie się, hej.